Witajcie. Jesteś tym, czym jesteś świadoma, że jesteś w tym danym momencie. Rozumiecie to? Czyli jest tylko tu i teraz i tu i teraz jesteś świadoma, tak? Oddychasz. Jesteś świadoma, że jesteś w tym momencie, tak? Czujesz, oddychasz, jesteś świadoma. I w tym danym momencie, jak powiesz, ja jestem potężna, tak? Jesteś świadoma tego. Ja jestem potężna, to w tym danym momencie ty jesteś potężna, tak? A jak zaraz ten moment już poszedł, już jest teraz kolejny moment i w tym momencie masz wątpliwość albo nie wierzysz, to już nie jesteś potężna. Rozumiecie? Jesteś tym, czym jesteś świadoma, że jesteś w danym momencie. Czyli dlatego tutaj masz się zająć sobą i masz budować siebie, bo jesteś tym, czym jesteś świadoma, że jesteś w danym momencie, bo tu nic więcej nie istnieje. Nie ma nic. Jeżeli myślisz, że przeszłaś jeden krok w tym życiu, to ja ci gwarantuję, że nie przeszłaś ani jednego kroku. Tak? Bo świadomość jest jedna i ona wcale nie jest oddzielona, że ja mam tutaj kawałeczek, a ty gdzieś tam masz kawałeczek, tylko jesteśmy wszyscy w oceanie jednej świadomości, tak? I doświadczamy życia poprzez to, kim myślisz, że jesteś świadoma w danym momencie. And it's that's it. I dlaczego ty nie masz za niczym gonić? Bo tu wszystko się rusza. Nie możesz chwycić niczego, bo twoje ciało, nie? Ogólnie twoje ciało to też nie istnieje, bo to jest materia. <laughs> To jest materia, a ty doświadczasz życia w świadomości ja jestem, tak? Czyli jeżeli jesteś świadoma, No to jesteś. To mówisz, ja jestem potężna i się relaksujesz i za tym następnym momentem i następnym ja jestem potężna, tam nie ma wątpliwości, tam nie ma strachu, ani marnej wiary, tylko ja jestem potężna, ja jestem to, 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 to i za każdym powiedzeniem świadomym ja jestem, jesteś w tym danym momencie tym, czym jesteś świadoma, że jesteś. Napiszcie w komentarzach, czy w ogóle wy to kumacie, co ja do was mówię. Buziaczki.